Witajcie w Krainie Składów! W tym odcinku poruszymy temat hydrolatów. Jakie są najlepsze dla danych typów cer, jak je stosować, czym się kierować przy zakupach, na co uważać i tak dalej. Tak abyście jak najlepiej mogli wybrać coś dla siebie. Sama hydrolatów używałam przez blisko dwa lata i dopiero od niedawna korzystam z toników, więc mam tutaj sporo do powiedzenia. Zapraszam! Czym jest hydrolat? Hydrolat to najprościej ujmując woda roślinna. Powstaje podczas produkcji olejków eterycznych i zawiera ich niewielką ilość. Hydrolaty mają bardzo różne właściwości zależne od rośliny, z której powstały. Jak używać hydrolatów w pielęgnacji? Najpopularniejszym sposobem jest używanie hydrolatów jako zamiennika toników. Tutaj jednak czai się pewna pułapka, ale o tym później. Hydrolaty z powodzeniem można stosować jako na przykład wcierki do skóry głowy, podkład pod olejowanie włosów, dodatek do maseczek, można nimi psikać makijaż, aby zdjąć efekt pudrowości, czy w niektórych przypadkach nawet psikać nimi pościel, aby przyjemniej zasypiać. No co lubicie i co Wam przyjdzie do głowy? Oczywiście rozsądnie. Zalety hydrolatów. Ich główną zaletą jest wielofunkcyjność, o której przed chwilą wspominałam, a także fakt, że mogą poprawiać aplikację czy wchłanialność kolejnych etapów pielęgnacji. Dodatkowo to bardzo minimalistyczne i naturalne produkty, a ich różnorodność robi wrażenie. No każdy może coś dla siebie znaleźć. Wady hydrolatów. Przez to, że są produktami prostymi, nie ma też co oczekiwać od nich jakiegoś magicznego działania. Bardziej wspierają niż robią robotę same. Tak więc jeśli po jakimś hydrolacie oczekujecie super nawilżenia, to raczej nie jest propozycja dla Was. Ale jeśli chcecie czegoś łagodzącego czy nawet delikatnie antybakteryjnego, to będą ok. Za wadę można też uznać fakt, że hydrolaty mogą znacząco różnić się między partiami. Kosmetyki naturalne często mogą mieć nieco inne kolory czy zapachy w zależności od zbioru, ale przy hydrolatach odczułam to chyba najbardziej. Na przykład mój hydrolat oczarowy zwykle pachniał herbatką z termosu, a później trafiły się takie o zapachu stęchłego rosołu. I to normalne. Ale właśnie ze względu na naturalność, trwałość produktu może być mniejsza i lepiej stale kontrolować jego stan. Nasz niepokój powinny wzbudzać wszelkie osady, bo hydrolat powinien być klarowny. No i oczywiście, tak jak przy każdym produkcie, mogą występować podrażnienia i alergie. Lepszy jest hydrolat z konserwantem czy bez? Bardziej polecam z konserwantem. Przede wszystkim będzie stabilniejszy i nie trzeba go będzie trzymać w lodówce. Na co warto uważać? Na pewno warto zaglądać w składy, aby kupić hydrolat, a nie na przykład perfumowaną wodę z ekstraktem. Skład standardowego hydrolatu powinien wyglądać mniej więcej tak, a nie tak. Zwróćcie uwagę na to, że w przypadku pierwszym mamy dosłownie wodę kwiatową, a w drugim jest osobno woda, dodatki i ekstrakt. To nie jest więc produkt pozyskiwany w taki sam sposób jak prawdziwy hydrolat. Uważać trzeba także na kupowanie hydrolatów ze stron z półproduktami. Nie ma w tym nic złego, to często nawet tańsze, ale tam trzeba zwracać uwagę na opisy i czytać je dokładnie. Tam P H hydrolatów może być różne, tak samo jak ich przeznaczenie. Natomiast jeśli kupujemy hydrolat w drogerii z tej samej półki co kremy i tak dalej, to domyślnie jest on typowym zamiennikiem toniku.
Mity. Hydrolat musi mieć dodatek kwasku cytrynowego, aby przywracał odpowiednie pH. Po pierwsze, hydrolaty często mają pH zbliżone do naturalnego dla skóry, a po drugie, hydrolaty stosujemy raczej w innych celach. W świetle nowszych badań funkcja przywracania właściwego pH traci na wartości. Ważniejsze są indywidualne właściwości roślin. Hydrolat należy wklepać siedem razy, aby nawodnił skórę. A dlaczego siedem, a nie dziesięć? To jakaś numerologia? Poza tym skóry nie nawadnia się w taki sposób. Gdyby to tak działało, to skóra byłaby nawodniona na przykład po siedzeniu w wannie z samą wodą. Teoria omówiona, to przejdźmy teraz do praktyki. Jaki hydrolat na jakie potrzeby i tak dalej. Zaznaczam, że marka nie ma aż takiego znaczenia. Będą pojawiać się różne, abyście mogli je później skojarzyć podczas zakupów. Hydrolat lawendowy będzie propozycją najbardziej uniwersalną. Można stosować go zarówno do skóry głowy, jak i do twarzy. Ma delikatne właściwości antybakteryjne, a do tego przyjemnie łagodzi. Nadaje się także do psikania nim pościeli dla lepszego snu. Takimi uniwersalnymi propozycjami jest również na przykład hydrolat lipowy czy bławatkowy. Ogólnie te kwiatowe są po tej bardziej uniwersalnej stronie. Do cery trądzikowej i tłustej moim ulubieńcem jest hydrolat oczarowy. Uważam też, że to jeden ze skuteczniejszych hydrolatów. Reguluje wydzielanie łoju i potrafi łagodzić zmiany trądzikowe. Dobrym wyborem dla tego typu cery będą jeszcze na przykład hydrolat z czystka, z zielonej herbaty, ogórka i gorzkiej pomarańczy. Chociaż ten ostatni wolę w mieszankach. Do cery naczynkowej najczęściej poleca się hydrolat z kocanki włoskiej i podkreśla jego właściwości związane z łagodzeniem podrażnień, ujednolicaniem kolorytu czy zmniejszania opuchlizny. Sprawdzić się może także czarna porzeczka czy nagietek. Nagietek to według mnie taki lepszy rumianek. Do cery bardzo suchej wolę jednak polecić toniki i esencje, bo te mają większą szansę faktycznie nawilżyć. Mimo to dobrą opcją dla cery suchej może okazać się na przykład hydrolat różany czy malinowy. Jako hydrolaty typowo przeciwzmarszczkowe najczęściej poleca się taki z jagód goi lub z opuncji figowej. I spokojnie, hydrolat nie jest taki drogi jak olej. Wspomnę tu także o hydrolacie jabłkowym. Jest jeszcze dość mało znany, ale doceniany ze względu na delikatne właściwości rozświetlające. Jeśli chodzi o hydrolaty typowo do włosów i skóry głowy, to na przykład ciekawą propozycją na wzmocnienie jest taki ze skrzypu polnego lub z bambusa. To ze względu na zawartość krzemionki. Na łupież można wypróbować hydrolat rozmarynowy, ale zaznaczam, to tylko dodatkowe wsparcie. Łupież to poważniejszy problem. Na przetłuszczanie można wypróbować miętę, ponieważ poza regulowaniem wydzielania łoju daje też uczucie odświeżenia. Jeśli macie jakieś ulubione hydrolaty, podzielcie się propozycjami w komentarzach. A jeśli film Wam się spodobał, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Dziś się z Wami żegnam, buziaki, pa!